Ćwierćfinały Mistrzostw Świata w Polsacie. Niespodzianka turnieju Senegalczycy w meczu z rewelacyjnie spisującą się drużyną Turcji. Może to oznaczać tylko jedno. Zapowiadają się wspaniałe przeżycia dla kibiców. Mecz Senegal-Turcja dzisiaj o dwudziestej trzeciej.
Tysiące lat temu, nim czas ujęto w jednostki miar, istniała Atlantyda.
Czy prawda zostanie odkryta? Dla MacGyvera nie ma rzeczy niemożliwych.
Zawsze mówiłem, że byłeś moim najzdolniejszym studentem.
MacGyver i Skarb Atlantydy już w niedzielę dwudziestego trzeciego czerwca o osiemnastej piętnaście. Plaga pożarów wstrząsa Chicago. Ktoś bawi się ludzkim życiem, ale bohaterska postawa strażaków dowodzi, że człowiek to brzmi dumnie.
Ogień żyje, oddycha i nienawidzi. Ktokolwiek to robi, zna bestię.
Gwiazdorska obsada i nominowane do Oscara efekty dźwiękowe. Ognisty podmuch we wtorek o dwudziestej pierwszej.
Witam Państwa w sobotę dwudziestego drugiego czerwca. Życzę szczęścia w grze i zapraszam na nasze dzisiejsze losowania. Multilotka, ekspreslotka i dużego lotka. Zgodnie z regulaminem nasze losowania odbywają się w obecności Komisji Kontroli Gier i Zakładów, którą witamy w studiu, a rozpoczynamy od losowania multilotka. W kasecie maszyny losującej znajduje się osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, następuje zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie. dwadzieścia siedem, trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem, jedenaście, trzydzieści siedem, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt sześć, dwadzieścia, czternaście, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści dwa, Pięćdziesiąt, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, sześć, sześćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć i czterdzieści pięć. Powtarzam jeszcze raz wylosowane liczby w multilotku. dwadzieścia siedem, trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem, jedenaście, trzydzieści siedem, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt sześć, dwadzieścia, czternaście, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, sześć, sześćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć i czterdzieści pięć. Znamy już dwadzieścia wylosowanych liczb w multilotku. Za chwilę poznają Państwo pięć wylosowanych w ekspreslotku. W kasecie maszyny losującej znajdują się czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania maszyny jest pusta. Następuje zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. jedenaście, piętnaście, siedemnaście, siedem, szesnaście. Powtarzam wynik losowania ekspreslotka. jedenaście, piętnaście, siedemnaście, siedem, szesnaście. I ostatnie losowanie, losowanie dużego lotka. W kasecie maszyny jest czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie sześciu liczb. Oto sześć wylosowanych liczb. trzynaście, trzydzieści osiem, siedemnaście, trzydzieści pięć, dziewiętnaście i czterdzieści jeden. Powtarzam wynik losowania dużego lotka. trzynaście, trzydzieści osiem, siedemnaście, trzydzieści pięć, dziewiętnaście, czterdzieści jeden. Na zakończenie naszego spotkania informuję Państwa, że trwa sprzedaż loterii pieniężnej totalizatora sportowego Szczęśliwa Ósemka, w której czeka na Państwa wiele atrakcyjnych wygranych pieniężnych. Spotykamy się jutro o zwykłej porze, ale przypominam, że jutro Dzień Ojca, a więc kupon gier liczbowych totalizatora sportowego może być miłym prezentem dla taty. Na dziś to już wszystko. Dobranoc.
Coś nowego w pieguskach? Tak! Więcej kawałków czekolady! Autentycznie więcej rodzynek! I całe mnóstwo orzechów! Już są nowe, lepsze pieguski, które mają teraz naprawdę maksymalny smak i zwiększony ładunek dodatków. Nowe pieguski! Złap ten smak!
Nivea Sun da Ci coś więcej niż tylko ochronę przed słońcem. Ugasi pragnienie Twojej skóry. Mleczko do opalania Nivea Sun skutecznie chroni przed słońcem i jednocześnie doskonale nawilża. Mleczko do opalania Nivea Sun.
Danon, Danon już skończył dziesięć lat.
Z tej okazji i dla Was mamy prezencik. Od teraz cena serka Danio spada o czterdzieści groszy.
Bez względu na rodzaj włosy zawierają około dziesięć procent wody. To obecność wody sprawia, że wyglądają pięknie i zdrowo. Dlatego właśnie Dove stworzył zupełnie nowy szampon, który nawilża włosy głęboko od środka. Sprawia, że stają się elastyczne i bardziej miękkie niż kiedykolwiek. Nowy szampon Dove. Żaden szampon nie nawilża lepiej.
Teraz nowość Monte z karmelem. Pyszne urozmaicenie dla dzieci. Spróbuj.
Nie każda pasta walczy tak samo z bakteriami.
To nie odgania, to odgania.
Blend-a-med Complete lepiej odgania bakterie. Można gryźć. Wszystko gryźć oprócz rzeczy niejadalnych.
Blend-a-med. Szkoła zdrowego uśmiechu.
Świetne prowadzenie piłki. Kapitalny.
No to masz
Gol!
No nie, no.
Nie ma meczu bez Pringles.